Welcome to my vlog. To jest witaj do mojego vloga. It is, it is my two countries. To jest moje dwa światy. I to jest naprawdę, co mój vlog będzie nazywać się. Moje dwa światy.
Matyldy dwa światy.
Matyldy dwa światy. I będę ci mówić, jak mówić po angielsku. Bardzo lubię chodzić na... Jak chcesz. Welcome to my vlog. Witaj do kolejnego vlogu. Dzisiaj będziemy ci pokazać że moje szkolne ubranie, bo właśnie paczki przyszły i będziemy ci mówić, co to są po angielsku. Cześć. Też będziemy się ubrać z tymi, ale najpierw powiem. Tu mamy czapkę przeciwsłoneczną. Taka czapka po angielsku nazywa się sun hat. Tu mamy koszulkę. Koszulka po angielsku nazywa się t-shirt. I mamy też różne skarpety. Tu mamy białe skarpety, po angielsku to są white socks. Tu mamy granatowe, tak, szare skarpetki. Szare skarpetki. Na, po angielsku nazywają się grey socks. Tu mamy, e, po angielsku to takie są navy blue tights. To granatowe. Rajstopy. Też mam, um, to jest chyba sweter. Sweter po angielsku jest jumper. Tu mam jeszcze jedną taką koszulkę. No i tu też mam sweter, ale taki sweter po angielsku nazywa się cardigan, bo ma takie guziki. Tu mam jeszcze jeden sweter, o, i taką torbę, bo do mojej szkoły, jak idziesz do W F, to, um, to ubranie na W F, do tego, do takiej torebce wsadzisz i tam się um, zakładasz na W F rzeczy. I taka torba po angielsku nazywa się pea bag.
No, tu mam jeszcze jedną torbę, ale to jest na wszystkie książki. Taka torba po angielsku nazywa się school bag. To to jest W F torba, to P bag i to jest school bag, to um, szkolna torba. Tak. Tu mam więcej um, skarpety i to jest koszulka, ale taka um, koszulka um, bez rękawów. I taka koszulka um, po angielsku nazywa się shirt without sleeves. Tu mam spodnie. Spodnie po angielsku są trousers. Takie. Tu mam szkolną sukienkę. Taka sukienka po angielsku nazywa się summer dress. I to jest, bo jest na lato. To sukienka latowa na lato. Tu mam jeszcze jedną taką koszulkę, ale jest z długim rękawem. Taka, to mówi się takie samo, to jest, ale long sleeved shirt. Tu mam spódnicę taką jest szarą. Szara spódnica po angielsku nazywa się grey skirt. Też mam krawat. Krawat po angielsku nazywa się tie. Tu mam niebie-, niebieską spódnicę. Po angielsku ta nazywa się blue skirt. Tu mam spodnie na W F. Takie spodnie po angielsku nazywają się joggers. Mój brat też idzie do mojej szkoły i idzie do stelówki. To może będę ci pokazać mojego brata, e, mojego brata ubranie. Zakłada, zakłada taką koszulkę. Może otworzę, żeby pokazałam ci, jak to wygląda. Tak wygląda. To, i to po angielsku jest t-shirt. I też to, to on zakłada sweter.
Sweter po angielsku jest jumper. Też takie e, szare skarpetki. I skarpetki po angielsku nazywają się socks. Koszulka po angielsku
Uh,
T-shirt. Tu mamy e, sweter.
jumper.
To jest po angielsku. Tu mamy, tu mamy spodenki.
Jumper. Trousers.
Tu mamy skarpetki.
Here we have a dress.
<laughs> That is, tell what that is, socks.
Dress.
No, that.
Dress. Dress.
No, that.
No dress.
Say socks. Teraz ja się przebiorę. Tak wyglądam po przebraniu. Tu mam socks i tu and tu mam shoes. To tu mam, tu i po polsku tu mam buty, tu mam skarpetki.
Buty.
Po angielsku to these are socks, these are my shoes.
Buty.
Teraz coś innego się ubram.
Ubiorem.
To jest summer dress, to letnia sukienka. I teraz przymierzę. This is how my summer dress looks. Po polsku to jest jak moja letnia sukienka, sukienka wygląda po ubraniu się. Teraz będę ubrać się w skarpety i buty. Tu mam moje buty i skarpetki. Teraz przebram się w nim. To, to są shoes and socks. To buty i skarpetki. To jest sweter. Po angielsku to jest cardigan. Tu mam spódnicę. Po angielsku to jest I have a skirt. Tu mam skarpety. Po angielsku to są I have socks. Tu mam buty. Po angielsku to jest I have shoes. Teraz będę mówić wszystko po angielsku. This is my tie. This is my shirt. This is my cardigan. This is my skirt. These are my socks. These are my shoes.
A to jest jeszcze jedna wersja mojego mundurka. To jest na zimę. Po angielsku jest na winter. Tu mam krawat. Po angielsku to jest here is my tie. Tu mam koszulę. Po angielsku to jest this is my shirt. Tu mam, tu mam sweter. Po angielsku to jest this is my jumper. Tu mam, tu mam szarą spódnicę. Po angielsku to jest this is my grey skirt. Tu mam szare, szare skarpety. Po angielsku to są these are my grey socks. Tu mam buty. Po angielsku to jest these are my shoes. To jest mój strój sportowy na W F. To jest moja czapka przeciwsłoneczna. Po angielsku to jest this is my sun hat. To jest moja koszulka. This is my t-shirt. These are, to są moje joggersy po angielsku. These are my joggers. To są moje adidasy. Po angielsku these are my <laughs> W zimie my zakładamy um, bluzę.
Bluzę.
Bluza po angielsku jest jumper. Teraz wszystko to przepraszam. To jest moja czapka przeciwsłoneczna. Po angielsku this is my sun hat. This po polsku to jest mój sweter.
Bluza.
Bluza. Po angielsku this is my jumper. Tu jest moja koszula. Po angielsku this is my t-shirt. To są moje spodenki. Po angielsku these are my joggers. To są moje adidasy. Po angielsku these are my trainers. Pa, to, by, to wystarczy na dzisiejszy vlog. Pa, po angielsku bye bye.